Mam, gościu, do Ciebie zapytanie. Zauważyłem, że wybrzmiewanie przesteru zależy od poziomu sygnału wejściowego. Prościej, gitara głośno jest przester, gitara cicho to brak. Czy te Twoje działają inaczej? Wytłumaczę Wam, jak działa przester. Jeśli macie tutaj gałkę gain, czy to na nakurwiatorze, czy na przykład na szczurze, gain jeden, gain dwa, no to tak naprawdę ten przester jest efektem ubocznym zwiększania tego gainu. No i o co w tym chodzi? Chodzi o to, że po prostu zwiększamy sygnał wejściowy, wzmacniamy go, a następnie jest kolejny element układu, który drastycznie zmniejsza headroom. No i o co chodzi z tym headroomem? Często się mówi, że wzmacniacz ma duży headroom, czyli po prostu można dać go głośno i nie będzie przesterował, albo będzie przesterował po prostu dużo mniej niż wzmacniacz o mniejszym headroomie. No i właśnie o to samo chodzi tutaj. Jeśli umieścimy po dużym wzmocnieniu blok układu, w którym jest niski headroom, no to wtedy oczywiście otrzymamy dosyć mocny przester. No i to, jak mocny jest sygnał wejściowy, oczywiście też ma na to wpływ, więc jeśli macie mocniejszy sygnał z przystawek, no to wszystkie przestery będą Wam działać mocniej. Jeśli macie słabszy sygnał z przystawek, no to wszystkie przestery będą działać słabiej. Tak więc ja osobiście uważam, że mocne przystawki troszeczkę nas ograniczają, no bo od razu zapychają mocno wszystkie przestery. Oczywiście można się bawić gałką volume w gitarze, ale nie zawsze jest to skuteczne, bo w niektórych przesterach wzmocnienie jest tak duże, że kręcenie volumem w gitarze niewiele zmienia. Na przykład w Big Muffie tak jest, że to nie za bardzo się czyści, ale na przykład Fuzz Face robi to świetnie. Posłuchajcie sobie na moich filmikach, jak te przestery moje brzmią. Pozdro!